Siemano. Słuchajcie, maj to nie tylko dobry okres dla aktywnych spinningowców, ale także i dla fanów trollingu. Dlatego też postanowiliśmy w dzisiejszym odcinku Wam pokazać moje typy do trollingu, między innymi na maj. Zacznijmy, zacznijmy może od klasycznej przynęty HypoTeez. To jest to przynęta typu Swimbait. Mimo swojej dużej masy i dużego gabarytu, dzięki systemowi zbrojenia, które wychodzi od przodu z pyska, przynęta ta jest przynętą, która nie będzie nam schodzić na bardzo duże głębokości. Gdzieś optymalnie przy dobrym wypuszczeniu będzie pracować na około sześciu metrach głębokości. Jest to przynęta, która nie, nie wymaga dużego tempa prowadzenia, wręcz przeciwnie, to tempo powinno być stabilne, umiarkowane i jednostajne. W takich warunkach przynęta będzie najlepiej pracować, powiedzmy gdzieś około trzy i pół kilometra na godzinę. Następnie drugą przynętą, której, przy której już możemy pływać naprawdę przy niskich prędkościach, jest przynęta MonsterTeez. I tutaj w odróżnieniu do przynęty HypoTeez, MonsterTeez jest u-, wyposażony w system dwukrotnego zbrojenia, czyli możemy ją uzbroić bardziej od góry bądź bardziej od przodu, w zależności od tego, jak chcemy, żeby przynęta głęboko nam zeszła. Jeśli chcemy, żeby przynęta zeszła nam na większą głębokość, zapinamy agrafeczkę od góry. Jeśli chcemy, żeby szła płycej, zapinamy ją od przodu. Jak sami widzicie, przynęta MonsterTeez wyposażona jest w duży, łopatowy, twisterowy ogon, dlatego też, yy, tutaj naprawdę tempo prowadzenia może być bardzo wolne, przynęta zawsze będzie dobrze się prezentować, a uwierzcie mi, że szczupaki uwielbiają te ogony wolno prowadzone w trollingu. Także znacie już moje dwa typy z przynęt, które śmiało mogę Wam polecić do trollingu na maj i nie tylko. A w następnym odcinku nakręcimy drugą część o przynętach trollingowych. Siemano.